Na szczęście to już prawie koniec mojej historii. I mam nadzieję, że choć trochę wam na mnie zależy. Chciałbym, żebyście teraz się o mnie martwili. Oj, bardzo bym chciał. Pewnie większość z was zastanawia się, czy Betty faktycznie do mnie przyszła, skoro wciąż żyję i piszę te słowa. Otóż tak, przyszła. A było to dokładnie dwa dni po tym, jak wybrałem się z moimi byłymi kolegami do ścieków. W międzyczasie kolejne dwie sprawy zaginięć trafiły na policję. Ja jadłem mniej niż wcześniej. Nie wychodziłem prawie, że w ogóle z domu. Co nawet było na rękę moim rodzicom. No przecież w naszym mieście grasował porywacz pedofil. Dlatego też pewnie nie naciskali na mnie, żebym wyszedł na dwór i rozumieli, że po stracie wszystkich kolegów nie mam się z kim bawić. Cały czas tylko czekałem na nią. Na dziewczynkę z mackami zamiast głowy, która pokiereszuje mi twarz i wyrwie wszystkie zęby. Noce były najgorsze. Prawie że bezsenne. Odsypiałem je po przyjściu ze szkoły w słoneczne popołudnia. Ale wiedziałem, że to już prawie mój bliski koniec. Betty zjawiła się gdzieś około godziny pierwszej. Wyczułem ją niemal natychmiast, leżąc jak zwykle od kilku dni cały przykryty kołdrą i trzęsąc się cały. Zimny pot spływał mi po czole, kiedy nagle usłyszałem ciche plaskanie. Tak jakby odległe, ale jednocześnie zbliżające się do mnie. Przełknąłem ślinę, dokładnie wiedząc, co do mnie szło. Serce zastukało mi jak młot, a w oczach zaczęły kłębić się łzy rozpaczy. Była tam, a klaskanie przybierało na sile. Poczułem ten znajomy zapach ścieków. Nie wiedziałem, co robić. Powoli zdjąłem kołdrę z głowy, tak że wystawały mi z niej teraz oczy. I naprawdę tam była ta sama postać z mackami, które bezwładnie leżały na ziemi. Betty! Wyszeptałem ze skruchą. Ona tylko zbliżyła się do mnie. Cześć, Owen, wychrypała. Jak tam twoje zęby? Jej głos był straszny, niosący się echem w mojej głowie. Betty! Proszę! Zapłakałem. Nie chcę umierać! Moje ramiona były wiotkie. Całe ciało złapał paraliż. Nie mogłem nic zrobić, tylko się w nią wpatrywać. Jej macki podniosły się, a ona podeszła jeszcze bliżej. Ścisnąłem ręką kołdrę tak mocno, że ręka zaczęła mi bieleć. Dotknęła mnie! Musnęła po twarzy, a jej pozostałe kończyny już dobierały się do reszty mojego ciała. W tej chwili mój oddech był tak ciężki, że zdawało mi się, iż z każdym wydechem wydostaje się ze mnie trochę życia. Jakby moja dusza ulatniała się z ciała.
Wiem, że nie chcesz, powiedziała Betty. Wiem to, bo widzisz, potrafię widzieć, kiedy ktoś chce. A to dlatego, że sama tego chciałam, kiedy mnie biliście. Pomyślałam tak i zobacz. Jestem teraz tutaj i to cudowne uczucie. Jej macka owinęła mi całe gardło i przysunęła blisko otchłani, która otworzyła się w kształcie dziury pośrodku jej wszystkich ośmiorniczych ramion. I zobacz, kim się stałam. Dostałam moc w zamian za to, że na zawsze będę uwięziona w tym ciele. Ale mi to pasuje. Lubię zabijać. Bardzo lubię. A ty wiesz, że należy ci się kara. Betty... Jęknąłem. Przepraszam. Naprawdę bardzo przepraszam. Gdybym tylko mógł cofnąć czas, postąpilibyście tak samo. Bo czas wyprałby wasze umysły. Zaufaj mi. Znam teraz wiele tajemnic wszechświata. Stałam się jedną z jego części. Łkałem cicho, słysząc jej słowa. Pomyślałem wtedy, Boże, co my zrobiliśmy? Stworzyliśmy potwora. Mimo to, Owenie, twój przypadek jest inny. Betty zaśmiała się. To ty włożyłeś mi patyk w szprychy mojego roweru. To ty spowodowałeś mój upadek i to ty odpowiadasz za moją śmierć. Obraz przed oczami rozmazywał mi się. Ledwo co widziałem już Betty i jedyne, co wciąż pozostawało takie samo, to czucie jej macek na swoich plecach i ciele, a także smród, jaki się z niej wydobywał. Wydaje mi się, że dla ciebie lepiej będzie przygotować coś innego, lepszego. Taka mała zemsta za to, że przez ciebie jestem tym, czym jestem, kontynuowała Betty. Nie umrzesz. Kiedy to usłyszałem, moje oczy rozwarły się szeroko. Spojrzałem na nią zszokowany, nie wiedząc co powiedzieć. Mimowolnie spłynęło na mnie uczucie ulgi, ale takie jak zwykle. Tylko chwilowe. Betty powoli zaczęła odsuwać ode mnie macki. Pamiętaj tylko jedno, zachrapała. Zawsze będę przy tobie. Do twojej prawdziwej śmierci. Poczułem, jak mdleję. Krew całkowicie odchodziła mi z mózgu. Gdyby nie to, że zasypiałem, najpewniej bym zwymiotował. Tak jednak padłem na łóżko.
Rano obudził mnie krzyk mojej matki. Był przerażający, niczym screamer z jakiejś gry. Okropność. Wstałem i od razu przypomniałem sobie zdarzenia z poprzedniej nocy. Zadrżałem, nie wiedząc, do czego Betty mogła być zdolna. Zastanawiałem się, co zrobiła, wybiegając z pokoju i gnając cały czas tym samym tempem przez korytarz, obawiając się najgorszego. Ludzie często starają się przewidzieć jakieś zdarzenie, ale często im to nie wychodzi. Teraz już wiem, że jeżeli naprawdę odgadną to, co się stanie w niedalekiej przyszłości, to może być tylko i wyłącznie coś złego. Kiedy wpadłem do pokoju mojego brata, z którego dobiegał krzyk, zamarłem z przerażenia, tak jak ostatniej nocy. Ona... ona go zabiła. Zabrała ze sobą jego duszę. Mojego malutkiego ośmioletniego braciszka, który nie był jej nic winien. Zabrała go, bo wiedziała, jak bardzo go kochałem. Często lubiłem mu odpowiadać na pytania, pokazywać różne rzeczy, bawić się z nim. A teraz odszedł, a ja mogłem tylko cierpieć. Do naszego pokoju wbiegł ojciec. To on! Wyjąkała moja mama. To ten sam zabójca! Zabrał go! Załkała głośno i przytuliła się do taty. Byłem całkowicie zagubiony. I dopiero wtedy poczułem, co to jest samotność. Nie bez powodu kilka razy odwoływałem się do wszechświata i jego mocy. Teraz mam tę samą fobię, co Lovecraft. Obawiam się tego, co czyha na nas w gwiazdach. I również uważam, że ludzkie życie to zwykły przypadek, efekt uboczny wielkiego wybuchu. Jednak zanim ostatecznie zakończę moje słowa, mam jeszcze dwie historie. Ludzka pamięć jest tak skomplikowana jak miłość do kobiety. Niby ich unikamy, niby mamy czasem dość ich marudzenia, ale bez nich nie dałoby się żyć. Jeśli jednak jakaś cię rzuciła, starasz się zapomnieć o tym, że proponowała ci przyjaźń. Przynajmniej jesteście z nią w dobrych stosunkach. Ja też zacząłem być z moimi wspomnieniami w dobrych stosunkach, a to dlatego, że je z siebie wyrzuciłem i brałem leki, które je blokowały. Nie wiedziałem, dlaczego jestem w domu dziecka, ani dlaczego je biorę. Po prostu wszystkiego nie pamiętałem. Czasami śniły mi się tylko koszmary z dziewczynką, z której twarzy zwisały macki, ale nie potrafiłem ich zrozumieć. Zapomniałem o wszystkim. Dosłownie o wszystkim, co się działo. Nie o tym jednak chcę wam teraz opowiedzieć. Chciałem za to opisać swoją pierwszą miłość. Prawdziwą miłość. Nie jakieś tam gimpusiarskie związki na dwa tygodnie. Nazywała się Clarice i była w tym samym wieku co ja.
Poznaliśmy się zwyczajnie, nie mając co robić i szukając towarzystwa. Ona była naprawdę piękna. Aż dziwiłem się, że wybrała kogoś takiego jak ja. Miała piękne włosy, czarne, spływające jej kaskadą na ramiona. Kiedy się całowaliśmy, kochałem zatapiać w nich swoje dłonie. Wiem na pewno, że była to dorosła miłość. Kochaliśmy się i byliśmy sobie tak bliscy jak nikt inny. Ale trzeba tu się skupić na jednej ważnej scenie. Scenie, w której nasze strefy erogenne poniosły nas trochę dalej niż my myśleliśmy. Nie wiem nawet, kiedy dokładnie wylądowaliśmy w łóżku. W nocy, kiedy zakradłem się do jej pokoju. Pokochałem seks od razu. To ciepłe ciało, pocałunki, gdzie tylko chcesz. Prawdziwe wyznanie miłości, oddane gestami tak przyjemnymi, że są praktycznie nie do opisania. Nie miałem zabezpieczenia, ale ona o tym wiedziała. Zrobiłem to. Moje nasienie wleciało w nią, co dawało tylko jedno. Wydaje mi się, że tej nocy zaszła w ciążę, a ja czułem przez to, że jestem szczęśliwy. Śpiąc przy jej boku obiecałem sobie, że jeśli to, co oboje myślimy, okaże się prawdą, to zrobię wszystko, byleby tylko się nią opiekować. Miałem wtedy swoje pięć minut, które ma każdy człowiek na ziemi. I to w tym momencie ja byłem najszczęśliwszą osobą na świecie. Ale jednak... Wstałem rano, a jej już przy mnie nie było. Wyszedłem z pokoju, mając dobry humor. Cieszyłem się, że to, co zrobiliśmy, połączyło nas już na zawsze. Tak mi się przynajmniej wydawało. Mimo to pomyliłem się. Wszystkie dzieciaki, nieważne w jakim wieku, zgromadzone były przed toaletą i jednocześnie łazienką dla dziewczyn. Zdziwiony tym zbiegowiskiem podszedłem bliżej i stanąłem na palcach, żeby ujrzeć całą sytuację. Moje serce zamarło. Zacząłem się przedzierać przez cały tłum, jaki teraz powstał i ciągle poszerzał się. Podczas tego cała moja pamięć wróciła. Przypomniało mi się wszystko od czasu, kiedy Stan został przed nią zabrany. Widziałem w mojej wyobraźni obrazy ojca, który stał się alkoholikiem, który stracił pracę i ciągle bił mnie i moją matkę. Widziałem martwe ciało mojej matki, kiedy popełniła samobójstwo. I przypomniała mi się chwila, kiedy pod mój dom podjechał wóz i zabrał mnie tutaj, do tego pieprzonego sierocińca. I teraz podbiegałem do mojej ukochanej Clarice, której twarz była pokiereszowana tak znajomymi ranami, a na podłodze leżały jej zęby. Na lustrze był ten sam napis. Wciąż nie mam zębów. Nabazgrany jej własną krwią.
Tym razem żadne leki już nie pomogły. Wiedziałem, że ona tu jest. Sama mi to przecież powiedziała. Zawsze będę przy tobie. Zanim przejdę do ostatniej historii, chciałbym wam coś wytłumaczyć. W sierocińcu poznałem prozę Lovecrafta. To dlatego tyle o nim wiem. Czytałem tam o Cthulhu, o górach szaleństwa i o różnych innych okropieństwach z Necronomiconu. On istnieje. Naprawdę musi być gdzieś tam pod oceanem. Bo to on zabił Betty, po to, żeby odrodziła się na nowo. To on dał jej to, co już sam ma. Wielkie macki zwisające mu z głowy. To jednocześnie jego symbol, pokazujący, że to w ten sposób ona została przez niego naznaczona. Lękam się więc dnia, kiedy Cthulhu wyjdzie w końcu ze swojej świątyni i pogrąży świat w mroku. A to stanie się na pewno. A teraz czas na rozwiązanie zagadki. W wieku dziewiętnastu lat podałem się za geja. Poszedłem do gejowskiej knajpy, gdzie poznałem Michaela. Rozumieliśmy się i widać było, że mnie pokochał. Jednak ja tylko udawałem. Traktowałem jak dobrego kumpla, najlepszego przyjaciela. Ale to tylko po to, żeby coś zobaczyć. Tej nocy się na to zdobyłem. Zacisnąłem zęby i poszedłem z nim do łóżka. A on szeptał mi do ucha miłe słówka o tym, że jestem jego największym skarbem. Obiecywał, że już nigdy mnie nie zostawi. A ja kłamałem, mówiąc zupełnie tak samo. I moje mniemania i obserwacje potwierdziły się. Cthulhu oszukał Betty. Tak, zabrała Michaela, chociaż wcale mi na nim nie zależało. Nawet za nim nie płakałem, a wręcz brzydziłem się nim. Oto cała tajemnica. Betty zabiera tylko tych, którzy naprawdę mi współczują, którzy chcą dla mnie dobrze. I tylko ich, i wyłącznie ich uczucia może wyczuć, podczas gdy ja jestem całkowicie bezpieczny. I tu właśnie kończą się moje słowa, drogi czytelniku. Dla ciebie to zwykła opowieść, dla mnie zaś ratunek. Albo raczej coś, dzięki czemu będę mógł mieć spokój. To dlatego tak dokładnie opisywałem swoje uczucia. Przerwałem wam fragmentem z historyjką o aligatorach, żebyście bardziej zrozumieli mój strach. Opowiedziałem o moich uczuciach do Clarice, abyście zaczęli mi współczuć. Tak, zrobiłem to. Jeśli poczuliście ze mną jakąś więź, związaliście się ze mną i moimi uczuciami, ona po was przyjdzie. Przyjdzie, pokiereszuje wam twarz i wyrwie wszystkie zęby. Ja zaś już i tak nie mam życia. Straciłem wszystko. Stałem się aseksualny. Nie czuję pociągu do niczego. Stałem się tylko marnym wrakiem człowieka. Kimś, kto nie ma prawa się podnieść.
Więc dlaczego inni mieliby mieć lepiej? Tak więc strzeżcie się teraz, bo Betty nadal nie ma zębów. I jeżeli połączyła was ze mną jakaś więź, to ona po was przyjdzie. Życzę wam wszystkim udanej śmierci, bo tylko ci, co nie umieją czuć, mają prawo to przetrwać.